I witajcie, witajcie widzowie na kanale Sebujak. Jak to to pytanie, ale nie odpowiem na nie. Witajcie w dzisiejszej recenzji. A dzisiaj przed nami Krudowie Nowa Era. Nadszedł czas na zmiany, dosłownie i w przenośni. Ale zanim przejdę do omawiania owej animacji, to pamiętajcie, że w moim materiale będą spoilery dotyczące właśnie owej animacji, więc jeżeli nie widzieliście, to polecam ją nadrobić, tak samo jak inne moje filmy. A więc przejdźmy może do omówienia. Krudowie Nowa Era jest to animacja, która została wydana dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku w U S A. A u nas data premiery jest zaplanowana na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, trzydziestego kwietnia tego roku. Za produkcję odpowiada studio DreamWorks Animation. Jest to animacja z gatunku komediowo-przygodowego. Natomiast reżyserem owej animacji jest Joe Crawford. Opis fabuły w skrócie. Tym razem popularna rodzinka jaskiniowców poszukuje sobie nowego miejsca do życia. Trafia na coś kompletnie niespodziewanego. Inną rodzinę Lepiejwieckich. Mieszkający w otoczonym murem gospodarstwie w wyszukanym domu na drzewie prowadzą bardzo wygodne i bezpieczne życie. Poznanie nowych, bardziej rozwiniętych ludzi na pewno wystawi na próbę to, czego Krudowie nauczyli się do tej pory i dokąd zmierzają. Tak przedstawia się w skrócie fabuła tego, że tak powiem, sequela do Krudów jedynki. A teraz przejdę do omówienia tej animacji po jej obejrzeniu. Mogę powiedzieć, że ten sequel, bo jest to w końcu sequel do pierwszej części Krudów, wyszedł bardzo fajnie, bo odpowiedział nam na wiele pytań w poprzedniej części, na przykład skąd wziął się Guy. Dodał też nam nowe wątki, jak Lepiejwieccy, że znali się z rodzicami tego Gaja. Dodał też y, dalszą część, co z Krudami, no i czy w końcu uda im się znaleźć tę krainę, co im się w końcu udało. No ale nie spodziewali się chyba tutaj rodziny Lepiejwieckich. No i pokazano nam też tak jakby przez pryzmat Krudów, że oni są zacofani w jakimś stopniu, ale nie do końca. No i pokazano nam też, że no człowiek musi się zmieniać oraz no znaczenie różnych ciekawych rzeczy, jak na przykład, że słowa też mają pewne znaczenie, co przekonaliśmy się na końcu tej części.
Ale mniejsza, mieliśmy jeszcze przedstawienie tych dwóch rodzin, czyli tych Krudów jako tych jaskiniowców zacofanych i tak dalej, i epiewieckich, czyli takich, no można by powiedzieć, powoli współczesnych ludzi. No i pokazanie tych cech, których jedna rodzina ma, druga rodzina nie ma, czyli troszczenie się o siebie, czyli technologie. I tutaj te różnice były bardzo fajnie pokazane pomiędzy tymi rodzinami. Oraz to relacje bohaterów, tak, na przykład Ip i Gaja, czy też yy, mm, Graga i jego żony, już nie pamiętam jak się nazywała. <laughs> mm, ale to wszystko było po prostu, no moim zdaniem tutaj bardzo fajnie pokazane i w sumie cieszę się, że po tylu latach ta kolejna część, że tak powiem, nastąpiła, że no jednak nie, nie zostawili tej animacji tak bez niczego. Niby był tam serial, ale o nim to może kiedy indziej się opowie i tak dalej. No jeszcze pokazanie na początku tego, co w sumie jest najfajniejsze, czyli że tą część prowadzi nie już tylko sama Ib, jak było to w poprzedniej części, ale też i Guy, no bo w końcu tutaj te dwie postacie będą, że tak powiem, bardzo ważne, bo będzie tutaj, jakby to powiedzieć, no o rozwoju też ich związku, tak? No bo w końcu w poprzedniej części się zakochali i tak dalej, no i tutaj już widzimy różne tak zwane kłótnie i tak dalej, no to w związkach jest chyba normalne. Im więcej kłótni, przynajmniej takie moje zdanie, tym bardziej, jeżeli obie strony się rozumieją później po kłótni i się godzą, no to tym właśnie związek później będzie właśnie trwalszy, tak? Nie wiem, czy dobrze mówię, czy nie. Ale niemniej jednak, jeżeli chodzi jeszcze o samą y, tak zwaną animację samą w sobie, czyli jak wyglądała, no to wyglądała podobnie do poprzedniej, czyli nic tu się, że tak powiem, nie zmieniło, jeżeli chodzi o wygląd, czy też design i samą animację, i na pewno na plus. Mm, co jeszcze więcej mogę tu dodać? Chyba tyle. Mogę przejść do tego, co mi było wadą w tej animacji. To jest w sumie taka moja jedyna wada, może trochę na siłę, może nie, ale właśnie w tej animacji nie było wyjaśnienia jednego wątku, czyli fajnie, mieliśmy pokazany wątek, wcześniej już o nim wspomniałem, rodziców Gaja, jak oni właściwie tam zginęli. Tylko mnie zastanawia jedno, jak oni się tam znaleźli i jak uratowali tego Gaja z tej smoły, bo to w końcu była smoła, w której utknęli. Nie wiem, czy się poświęcili i go po prostu wyrzucili z tej smoły, udało im się, czy jak oni tam, nie wiem, usnęli, na przykład smoła rano zaczęła, no można sobie teoryzować, ale no fajnie, gdyby to też było jednak jakoś pokazane tam, że nie wiem, poszli na wyprawę i no rano już byli w tej smole, no jest to taki wątek, który dla niektórych po prostu I tak się ucieszył, że było coś powiedziane więcej o Gaju, a niektórzy no będą później sobie teoryzować, skąd oni się tam wzięli, jak do tego doszło. No to jest jedna taka sprawa, która mi troszkę jakby to pokazało, albo też powiedział, no powinna jednak w jakimś tam małej części zostać zamknięta, tak? Ale przynajmniej to jest według mnie taka jedna wada, może mało istotna, ale dla mnie no jednak chciałbym, żeby po prostu było to wyjaśnione. Jak nie w tej, to może w następnej części. No ale tutaj na plus właśnie było to, że no jakby postać Gaja no, została troszkę bardziej rozwinięta, czyli mieliśmy historię jego rodziny, mieliśmy historię jak w ogóle, skąd w ogóle narodził się ten pomysł, aby dojść do tego lepszego jutra, tak? No i poznanie też tego swojego tam leniwca, Belta chyba, czy tam Pasa, jak on tam go w polskiej wersji nazywał. No to na, na pewno było dla mnie takim wielkim plusem, że no ta postać troszkę w tej części jakby też yy, może nie tyle była bardziej główna, ale no yy, pewna jakby historia tej postaci została nam nareszcie do powiedzenia. To na pewno dla tego filmu na plus, że wyjaśnili niektóre rzeczy. I teraz właśnie y, te nasze y, kolejna rzecz, no czyli no, poznaliśmy dalszą historię Krudów, że jednak udało im się po końcówce właśnie pierwszej części, która była tak naprawdę, że jednak wiedzieliśmy, że będzie tam mimo wszystko kiedyś kolejna część, tak, no bo kierują się do lepszego jutra i pytanie, kiedy go znajdą. No to już dostaliśmy odpowiedź, że znaleźli. To jest bardzo fajne. No i mamy dalsze losy tych naszych postaci, że one, nie wiem, nie zostały skrócone, czy nagle Krudów nie ma, jest tylko sama Ip i Guy i koniec. Nie, dalej mamy perypetie tej rodzinki, zachowanie zmian w nowym otoczeniu. Właśnie fajnie zostało to pokazane, że oni się zmieniają, yy, ale no nie wszyscy. <laughs> Na przykład Grak, yy, co było tam yy, pokazaniem właśnie, że on za bardzo nadal nie chciał się zmienić. Yy, jak na przykład właśnie ta część, w której on nie chciał, żeby Ip właściwie odeszła, tak, no i miał z tym problemy. To było fajne właśnie pokazanie, że on mimo tego, że fajnie wyszliśmy jaskini i się zmieniliśmy, mimo wszystko, to nadal on jakby tę rodzinę, nie wiem, jakby to powiedzieć, nadal blokował tych innych członków rodziny, w sensie tutaj akurat Ip, yy, że ona nie może być z Gajem i iść z Gajem, no bo o, jesteśmy jedną wielką rodziną i trzymamy się razem. No to jest dobra zasada, ale wiadomo, jak to mówią, niektóre piskle musi czasem wyfrunąć z gniazda. No i tutaj akurat padło na Ip, że ona chciała być no z Gajem, no bo już dorosła w końcu. Nie była, że tak powiem, młodą postacią w wieku, no ja wiem, powiedzmy, no takiej jedenastolatki, chociaż tutaj o jaskiniowcach to nie wiem, czy można by tak mówić, no ale wiecie, o co mi chodzi. Że no była już po prostu starsza, tak? I właśnie o to mi tutaj chodziło, że no fajnie, że było pokazanie wątku tych postaci starszych, w sensie właśnie tej naszej rodzinki, że niektórzy się nie mogą z czymś pogodzić, inni właśnie się przypasowują do tych zmian i tak dalej. To wszystko moim zdaniem było na plus, że jednak jakieś zmiany ta druga część wprowadziła. No i mamy też kolejną, ostatnią już rzeczą tutaj, żeby za dużo tego nie było, dobrą rzeczą, to wprowadzenie tych mimo wszystko lepiej wieckich, bo oni mimo wszystko, że ktoś może ich lubić, nie lubić, to jednak byli potrzebni w tej historii, żeby po pierwsze e, Guy i Ip e, coś zrozumieli i no pokazać, że no oni sami nie byli do końca tymi lepiej wieckimi, tak yy, dosłownie i w przenośni, czyli nie byli po prostu tacy, że wszystko super, wszystko umieją i tak dalej. Były wady, jak ten yy, pan yy, lepiej tata, czy tam yy, nie pamiętam, kurczę, nie pamiętam jak się ci lepiej wieccy wszyscy się nazywali akurat, ale mm, właśnie ma też problemy, że tak powiem, z tym, że no potrzebuje też i samotności, żeby lepiej tam nazbierać myśli, o czym jego małżonka nie wie. No czyli oni niby lepiej wieccy niby nie mieli problemów, ale mimo wszystko nadal nie mieli. Tak jak trzymanie pod kluczem swojej córki, co już było pokazane w poprzedniej części, tylko na bazie Graga i Ip, że on akurat nie pozwalał Ip, tak tutaj Dan, bo jej imię już pamiętam, ale mm, ojca nie, no tego lepiej wieckiego, no też nie chciał tego zrobić, ją wypuścić poza mur. No i to motto, które tam było, że wiecie, wszystko jest lepiej, wszystko najlepiej i tak dalej, czyli motto po prostu lepiej, żeby żyło się lepiej i tak dalej. No faktycznie miało to jakiś tam większy sens w tej historii i tak dalej, no ale pokazało, że no nie do końca to lepiej może oznaczać naprawdę lepiej, ale no, że tak powiem, to wprowadzenie tych postaci nauczyło i te postacie, że jednak oni do końca nie są naprawdę lepiej wieckimi, czyli że są lepsi, ale i też pokazało Krudom, że no też nie są super lepsi, że można to sobie pomiędzy sobą jakoś po, po, posklejać moim zdaniem. I właśnie dlatego to wprowadzenie tych lepiej wieckich, czy też e, znajomych rodziców Gaja było tutaj też i potrzebne, aby pokazać, że no niby są lepsi, bo mają technologię, ale do końca no nie byli, jak było wiadomo ze seansu.
Więc no chyba o moich wszystkich wadach i zaletach, takich moich, które mi się najbardziej podobały w tej animacji, powiedziałem. Więc mogę jej chyba wystawić teraz ocenę i moja ocena to będzie takie osiem na dziesięć, bo uważam, że animacja była fajna. Były mm, jakieś ciekawe, śmieszne zwroty akcji i tak dalej, no, czyli to, co było w poprzedniej animacji, tak? Ale były też dodania nowych postaci i tak dalej, i tak dalej. No, mógłbym o tym gadać, gadać, gadać i końca by nie było. <clears throat> A właśnie chodzi o to, żeby koniec był. Więc ja uważam, że ta animacja jest warta obejrzenia, nawet polecam, jeżeli ktoś widział oczywiście poprzednią część, to dlaczego by nie? I chyba to już byłoby na tyle, a więc trzymajcie się i cześć, papa. Pa.